Cześć kochani, jestem na najpiękniejszym lotnisku na świecie, czyli w Singapurze. Za mną wspaniały wodospad w środku lotniska. I mam jakieś 2 godziny do lotu, więc nagrywam dla Was Q&A i odpowiedzi na pytania, które ostatnio zadawaliście pod moim postem. Zaczynamy. Teraz małe wytłumaczenie, dlaczego z Singapuru, ponieważ byłam tutaj przez parę dni z moją tajską koleżanką New, ale vloga z Singapuru zobaczycie później, bo trochę nagrań było u niej, u mnie zabrakło pamięci na telefonie. Jeszcze nie mam wszystkiego do złożenia, więc musicie się uzbroić w cierpliwość. Ale już odpowiadam na pytanko, czy podróżowanie jest teraz łatwiejsze czy trudniejsze, jeżeli chodzi o koszty, biurokrację, jakieś kontrole. To może podam na przykładzie Tajlandii w tym momencie, że no, jest dużo droższe, ponieważ Tajlandia chce się odbić po tym okresie, kiedy no, wszystko było zamknięte, nie zarabiali, więc teraz bilety są drogie, chociaż nadal można trafić na okazje cenowe. Hotele na Phuket teraz styczeń, luty, jeszcze w marcu są dosyć drogie. W innych częściach może nie jest aż tak źle, ale na Phuket to jest teraz no, widoczne. Jeżeli chodzi o dostępność, wiecie co? No tutaj już w Azji czasami wymagają tych certyfikatów. W Tajlandii też się miało to zmienić, ale w ostatniej chwili. W tym samym dniu zmienili zdanie, że jednak nie trzeba niczego pokazywać. Tutaj jak wjeżdżałam do Singapuru, trzeba było wypełnić jakiś taki wniosek i deklarację i też załączyć jakieś papiery. Więc słuchajcie, to zależy od państwa. Ale wychodzi na to, że koszty są coraz większe w porównaniu do tego, co było parę lat temu. Chociaż loty po Azji dalej można trafić w dobrych cenach. No niestety, trzeba się na to wszystko przygotować. Co do bariery językowej, bo też to jest druga część pytania, no to angielski przydaje się na całym świecie. Chociaż oczywiście no nie wszędzie się dogadacie, ale jak macie lokalną kartę, czy Wi-Fi, czy cokolwiek, no to sobie poradzicie z narzędziami do tłumaczenia. Jeżeli wybieracie się do Tajlandii, to też mamy dla Was w e-booku naprawdę przydatne zwroty. Wszystko jest przygotowane i nawet nagrane przez Tajkę, która Wam pokaże, jak się co wymawia. Plus poradnik dla wegan, no bo z tym może być problem, więc wszystko tam znajdziecie.
Na jakim poziomie są usługi stomatologiczne w Tajlandii? Czy na dobrym, czy na niskim? Słuchajcie, Tajlandia słynie z turystyki stomatologicznej, zwłaszcza dla osób z Australii, czy no ze Stanów jest już trochę dalej. Ale w porównaniu do polskich cen może być podobnie. Dla nich to jest tanio, tak samo jak do Polski przyjadą i jest tanio. Dla nas nie będzie zbyt dużej różnicy, albo nawet może być czasami drożej, czasami taniej, to zależy od kliniki. Ja osobiście <laughs> robię tylko czyszczenie zębów. Aparat nosiłam w Polsce i z tego, co patrzyłam, też jakby te nakładki takie Invisalign czy coś takiego, też tutaj mają podobne ceny. W Bangkoku znajdziecie więcej okazji, bo tam jest większa konkurencja. Ogólnie na Phuket jest drożej ze wszystkimi usługami, czy to beauty, czy stomatologia, czy wynajem, więc jak Wam na czymś zależy, to sprawdźcie sobie kliniki w stolicy, ewentualnie w Chiang Mai. Gdyby ktoś na lotnisku w Singapurze szukał tego wodospadu, to jest tutaj część rozrywkowa z wodospadem. Czy robiłam jakieś szczepionki przed wyjazdem do Tajlandii? Te zalecane, bo przypominam, że żadne nie są obowiązkowe, oprócz tego, które warto mieć teraz. Tak, robiłam kiedyś pełen pakiet na WZW A, B, wściekliznę 3 dawki, dur brzuszny, tężec, błonica, polio, krztusiec, coś takiego. Tylko to już było jakiś czas temu, przed wyjazdem na Filipiny nawet. Nawet nie wiem, czy to jest ważne. I osobiście też nie znam osób, które chorują na coś takiego. Więc nie powiem Wam, czy to jest warte, czy nie. Ale ja miałam jakąś schizę przed wyjazdem do egzotycznych krajów, że nie wiadomo, co tu się może wydarzyć, to są jakieś kraje trzeciego świata. Zupełnie nie. Więc wybór należy do Was. Czy mam prawo jazdy? No pewnie. Zdawałam przecież w Tajlandii i jest cały odcinek na ten temat. Zdawałam prawko na motocykl i skuter, w sensie na skuterze, a mogę jeździć też moto. Na samochód robiłam też wcześniej w Polsce, więc tylko sobie przepisałam i mogę śmigać. Sprawdźcie odcinek. I pytanko następne, czy Tajlandia zostanie już moją bazą wypadową, czy znalazłam swój kąt? Od 2 lat prawie mieszkam w jednym miejscu. Przedłużyłam teraz umowę, mimo że podrożało, to prawda, ale na kolejny rok, więc tak, jestem szczęśliwa, że mam swoją bazę w Tajlandii, że mogę gdzieś wracać, bo to jest ważne, wiecie, dla takiego zdrowia psychicznego. Ja nie chcę być już taka bezdomna, że okej, to jest fajne, że się pakuje plecak, że się nie ma bazy, że się podróżuje, okej. Ale ja bym chciała podróżować, później wracać tam, odpoczywać, mieć swoją rutynę, jeść zdrowo, ćwiczyć, bo w podróży nie do końca mi się to udaje i to nie, że po prostu nie chcę, tylko to jest trudniejsze ze znalezieniem Więc muszę mieć jakiś balans. Nie chcę tak ciągle być w jakimś biegu. Chcę mieć swoją bazę. Cieszę się, że jest to Tajlandia. Ostatnio może trochę mam jakieś wątpliwości przez to, że jest tam dosyć sporo osób. Ale na razie zostanie, bo i tak mam dosyć dobrą cenę za mieszkanie w porównaniu do tego, co się dzieje na rynkach. I muszę się dostać busem do terminala numer 4. Biorę też zwrot VAT-u za zakup ciuchów. To jest bardzo proste w Singapurze. Skanujecie paszport, później wkładacie kartę i w ciągu 10 dni macie na koncie, albo można odebrać gotówkę tam.
Pytanie o sport. Czy uprawiałam kiedyś jakiś zawodowo czy rekreacyjnie? Jeśli tak, to jaki? Bo często pokazuję się na siłowni, na relacjach na Instagramie. Jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to zachęcam, bo są relacje na bieżąco, tutaj z opóźnieniem. Szczerze mówiąc, ja byłam zawsze prawie zwolniona z WF-u w szkole. Dlaczego? Po pierwsze, przez problemy z rumieńcami. Jak się męczyłam, to one były takie purpurowe wręcz, więc dzieci się ze mnie śmiały, więc szybko jakoś się wypisałam z tego WF-u. Później dołączyły też problemy z kręgosłupem, to nawet już w szkole, więc nie bardzo widziało mi się to ćwiczenie i nie byłam, znaczy byłam antysportowa, że tak powiem. I dopiero w wieku może 21 lat kupiłam jakieś sportowe buty, zaczęłam chodzić na siłownię, że tak powiem, jeszcze nie wiedziałam co, jak się robi, a później trafiłam na crossfit przez kolejne lata, co niestety jeszcze bardziej zniszczyło mi plecy, więc teraz crossfit absolutnie nie, to był duży błąd, przez to, że wcześniej nic nie robiłam kompletnie, moje ciało nie było przygotowane do takiego intensywnego wysiłku. Teraz chodzę na siłownię. Dlaczego? No, bo trzeba jakby dbać o swoje zdrowie, to jest tylko i wyłącznie z takich względów, ale nie mogę powiedzieć, że sport to jest moje życie, moja pasja, bo idę tam, żeby pracować nad sobą, a nie, że jakby to lubię. No teraz w miarę okej, nie jest to dla mnie duży problem, ale jak wrócę do Tajlandii, to zacznę robić coś pod program, żeby zobaczyć jakieś rezultaty i je mierzyć, bo jak robi się bez tego, to niestety wygląda się może dobrze, ale też trzeba to skalować, mierzyć, być lepszym, prawda? A co z rodziną? Czy mam w ogóle plany takie na przyszłość? To pytanie pojawia się zawsze, plus czy jestem singielką? No to tak, zacznijmy od tego, że mieszkam sama w Tajlandii, radzę sobie sama na obcym kontynencie i przyznam, że to nie jest łatwe zadanie, żeby kogoś znaleźć i dopasować się.
Zwłaszcza w tym kraju, bo ludzie tam przyjeżdżają na wakacje, przyznam. Jak jestem tutaj na przykład w Singapurze, tak, no to ludzie mieszkają na stałe, czy mają pracę, <laughs> czy są bardziej stabilni, a w Tajlandii, no to okej, też poruszam się w towarzystwie, które tam mieszka, ale jednak mentalność facetów jest inna i chciałabym założyć rodzinę, ale w modelu 1-1, czyli nasza dwójka plus zwierzaki. To już mówiłam o tym wcześniej, jeżeli chodzi o dzieci. Nigdy nie miałam takiego planu, nigdy nie czułam żadnego instynktu i z wiekiem jeszcze bardziej jestem tego pewna i możecie mówić, o, bo to się zmieni, bo coś tam. Nie, jak widzę małe zwierzaczki, to jest takie, o, ale słodkie. Jak widzę dzieci, tak nie. Ja wiem, że byłam nauczycielką i niektórzy myślą, że sobie dobrze radziłam, tak, ale to była praca. Jeżeli chodzi o wychowanie własnego, to jest bardzo duża odpowiedzialność i raczej wolę pozostać wolna i taki jest plan. I ostatnie pytanko, bo muszę iść już na lot, za chwilę będzie boarding. To z czego utrzymuję się w podróży, kto za to płaci, skąd mam na to pieniądze, co jest moim głównym źródłem utrzymania. I jest to praca zdalna w szerokim rozumieniu, czyli praca dla jednej firmy zdalnie, tak? No jestem zatrudniona gdzieś, oraz praca na YouTubie. Z tym, że niestety YouTube to nie przynosi takich dochodów, które pozwalają na podróże. Nawet nie pokrywa w tym momencie kosztów mojego mieszkania i wydatków. Więc wszystkie zakupy tutaj na kanale, sprzętu, subskrypcji, muzyki czy programów są z Patronite'a mojego. Więc dziękuję, kochani, że jesteście ze mną, że mogę realizować ten kanał, bo naprawdę ja nie mam czego ukrywać. Ja mogę Wam pokazać przychody za ostatni rok z YouTube'a. To są takie kwoty, że no niestety to się nie zwraca. Zastanawiam się nad przyszłością tego kanału, czy to ma sens. No i chciałabym to dalej prowadzić, ale trochę się czuję jak na takim stażu, mimo że kanał no, nie jest mały, to jednak trzeba to dalej jakoś popchnąć, prawda? Oraz oczywiście są dodatkowe rzeczy, jak na przykład jakieś współprace z firmami, tylko nie biorę ich zbyt często, bo one muszą być dopasowane dla mnie i do Was, czyli moich odbiorców. Ja nie będę reklamować na przykład kosmetyków, które są testowane na zwierzętach, bo to nie jest zgodne z moimi przekonaniami. No i co z tego, żebym wzięła pieniądze, fajnie, za to mogę podróżować. Nie robię tego. Może to jest błąd, może nie. Raczej chcę się czuć dobrze.
Co jeszcze? Oczywiście jakieś produkty moje własne powstaną. Na razie jest to e-book o Tajlandii. Link możecie znaleźć w opisie. Jak przyjeżdżacie tutaj i chcecie, w sensie tutaj. Teraz nie jestem w Tajlandii, ale jak lecicie, no to na pewno Wam się to przyda w planowaniu i w pobycie na miejscu. Co do pracy zdalnej, to niestety, ale w tym tygodniu ją straciłam. I przyznam, że plan teraz podróżowania był inny. Po Singapurze miało być to może miesiąc czy dwa w podróży, plus praca zdalna, bo mogę to łączyć. A teraz to będzie krótki wyjazd, bo raczej wrócę do Tajlandii i ogarnę te sprawy. Jak już mówiłam, słuchajcie, no ja mieszkam sama, ja sobie nie mogę pozwolić na takie sytuacje gdzieś jakieś stresowe i chcę mieć jakby większe źródło dochodu. No nie ma co ukrywać, no z czegoś trzeba żyć, prawda? I co? No nie, sytuacja jest taka, że firma, w której pracowałam, została przejęta. I tak widziałam, że coś jest nie tak. Jakieś tam osoby zaczęły odchodzić, zaczęto ich zwalniać, aż w końcu całe biuro z jednego kraju zostało wyrzucone. W tym wszystkie osoby, które pracują zdalnie. Więc to nie tylko ja. <laughs> To się przydarzyło wielu osobom. Z tego, co widzę na rynku, teraz jest ciężko. Google zwolniło 12 tysięcy osób. Ciągle widzę jakieś posty na LinkedInie. No więc tak się zastanawiam, czy sytuacja jest dobra na podróże. No jest, dla kogoś, kto może i na tym zarabia jakieś może większe pieniądze. Oczywiście, ale dla mnie, dla osoby, która łączy podróżowanie, kanał YouTube z pracą zdalną, no to raczej muszę to najpierw ogarnąć, więc no cóż, jeżeli chcecie wspierać mój kanał, to wiecie jak, albo nie wiecie, w opisie tego filmu są różne formy. Jeżeli chcecie dołączyć do Patronite, to również zapraszam, czy kupić e-booka, a ja lecę na mój samolot, ale jeszcze nie do Tajlandii, jeszcze nie. Widzimy się w kolejnym miejscu. Cześć!